Widzowie, tak jak widzicie, zostałem kapitanem statku i dzisiaj musimy popłynąć na wycieczkę, żeby dopłynąć na sto tysięcy metrów. Dlatego, tak jak widzicie, już jesteśmy na miejscu i w tym mieście zaczyna się cała nasza podróż, ponieważ tą rzeką musimy dojechać do jakiegoś oceanu, żeby uciec z tego wszystkiego. No jest oczywiście Majtek Sajmon, witam cię!
Witam, witam, kapitanie, czyli biorę to i pakuję już!
Nie pakuj, trzeba to sprzedać, przecież musimy mieć pieniądze na węgiel. Dobra, przyjdź z tym, ja sprzedam teraz ten kubeczek i całą tą resztę.
O! Jerry, bo to do wody wpadło!
Nie wpadło do wody, przyjdź z tym do mnie jak najszybciej. Dobra, sprzedajemy teraz to, ile to będzie kosztowało? pięć dolarków, kolejne pięć. Ej, w sumie to jest mega mało pieniędzy, jestem ciekawy, ile ta sztabka złota będzie kosztowała. I uwaga, pięćdziesiąt!
pięćdziesiąt!
Ej, to jest bardzo dużo kasy, więc teraz sobie to zbieramy, bo pieniądze w tym momencie są nam bardzo potrzebne, żeby oczywiście kupić sobie węgiel, który będzie w tym sklepie. I wszystko wygląda dokładnie tak samo jak w Dead Rails, tylko że tutaj musimy płynąć, a nie jechać pociągiem. Wszystkie pieniądze wydałem na węgiel, nie, jeszcze mam jednak dwadzieścia dolarków, więc możemy go sobie zebrać, cyk. I już za moment stąd odpływamy. Sajmon, widzę, że chcesz bardzo sterować tym stateczkiem.
Pewnie, Jerry, dlatego załaduj tej węgiel i lecimy!
Dobra, lecimy. Jeden, drugi, trzeci, czwarty i co, możesz tym ruszyć? Dawaj, płyniemy!
Patrz na to, jak to szybko płynie!
Rozpędzamy się, mamy pierwsze sto metrów, ale ogólnie musimy dojechać na sto tysięcy metrów, więc to będzie chyba najdłuższa trasa, na jaką kiedykolwiek dopłyniemy w sumie, bo tym nie będziemy jechać, tylko płynąć. Po prawej stronie widzę bank, Sajmon, dawaj, ej, zatrzymamy się, tutaj trzeba obrać. Ej, co jest?
Ej, co Jerry przed nami?
Dobra, wiesz co, nie mam pojęcia, co to może być, ale zaraz to oczywiście sprawdzimy, tylko może chodźmy najpierw do banku, żeby zabrać sobie jakieś pieniążki, potrzebuję pieniążki przecież, żeby, no, mieć więcej pieniędzy na węgiel, jakąś broń. Ale to, co tam widzę, jest naprawdę przerażające. Podobno jak dopłyniemy na te sto tysięcy metrów, to będziemy musieli walczyć z jakimś krakenem, więc koniecznie oglądajcie do końca, stawcie łapkę w górę. A my teraz wchodzimy do banku, a masz skillofa, jeden ciosik, drugi, jeszcze trzeci.
Bum, pięknie!
Ładnie go rozwaliliśmy. A w środku mamy kolejną sztabkę i dużo nowych rzeczy. Zbieram oczywiście wszystko. A tutaj mamy nawet safe. Ej, jak ten safe otworzyć? Jak tam wejść? Jak ja rozbiję tą szybę, może szyby się nie da rozwalić. I w sumie to nie widzę nawet żadnych drzwi, żeby tam wejść, więc może nie w tym banku, albo w kolejnym sobie coś zdobędziemy. Więc w tym momencie wracamy do naszego statku i trzeba sprawdzić, co to jest, bo ta macka jest naprawdę ogromna. Dawaj, Sajmon, bo już się nie mogę doczekać.
Dobra, Jerry, jestem, dawaj, płyniemy!
Płyniemy, oczywiście, że płyniemy. Ile to może na godzinę maksymalnie jechać? Na razie mamy sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, całkiem szybko.
Masz pod prawo, Jerry?
Już przejechaliśmy dwa tysiące, więc idzie nam całkiem nieźle, ale na chwileczkę musimy się tutaj zatrzymać. Boję się, że coś tam się może zaraz stać, tylko najpierw rozwalę tego zombiaczka, cyk. I podchodzimy coraz bliżej. To jest chyba ten kraken, z którym będziemy walczyć na samym końcu i on jest ogólnie pod tą mapą. Co jest teraz?
Co ty, Jerry, odpaliłeś?
Ej, w sumie to ja nic nie odpaliłem, on się chyba bardzo mnie przestraszył. Ale podejdźmy sobie jeszcze kawałeczek bliżej i sprawdźmy, co jest tutaj. Ej, wiecie co, boję się wskakiwać do tej wody, ale sprawdzę to dla was. Ej, nic tu nie ma, nie da się tu wejść nawet. Więc popłynęliśmy dalej, mamy już prawie siedem tysięcy metrów i po drodze zebraliśmy naprawdę sporo rzeczy, ale teraz udało nam się znaleźć miasto normalnie, które jest naprawdę całkiem duże, więc Sajmon, zapraszam to jak najszybciej i być może uda nam się znaleźć jakąś broń, a broń jest nam naprawdę bardzo potrzebna. Dlatego witamy wszystkich. W sumie to jest mega opuszczone miejsce. Zaraz sprawdzimy wszystkie domki, tylko najpierw rozwalę tego zombiaczka. Dobra, bum, jeden strzał, drugi i leżysz na ziemi, rozwalony. Co my takiego tutaj mamy? Czy ty można atakować? Nie, tego się podnieść nie da. I co tu się da sprzedawać rzeczy, czy coś? Sam nie wiem, gdzie my jesteśmy nawet. Ale udało nam się nawet znaleźć głowę robota. Do czego to jest potrzebne? Sajmon, zobacz, do ciebie przyszedł, idź go atakuj, co, go zrób coś!
Jerry, wiesz co, czekam, chyba coś lepszego od tego!
Co takiego znalazłeś? Pokaż mi to.
Czekaj, patrz na to, to jest o, jest słabe, co nie? To jest też słabe?
No wyrzuć to wszystko szybko!
Patrz to!
Co jest diament? Ej, dobra, to musi być warte fortunę normalnie. Potem to oczywiście sprzedamy, tylko jeszcze wejdziemy do kościoła, bo to są też podobno bardzo fajne rzeczy. Mamy tylko, ej, to jest taka chyba święta woda, którą wcześniej możemy rzucić i będą lecieć pioruny, jak kogoś trafimy. I skoro mamy tego tak dużo, to jedno możemy sprawić. Sajmon, ej, leci, ej, co jest teraz?
Co ty robisz? Po co to rozwaliłeś?
Nie wiem, myślałem, że jakiś piorun tutaj walnie, ale niestety nic się nie stało. Z tego co widzę, to właśnie dojeżdżamy do pierwszej bazy kontrolnej i zaraz mamy dziesięć tysięcy metrów, więc idzie nam naprawdę całkiem nieźle. A skoro już tutaj jesteśmy, to oczywiście dokupimy sobie troszeczkę węgla i jakąś broń, bo tak jak mówiłem, broń będzie nam bardzo, ale to bardzo potrzebna. Tylko najpierw sprzedamy sobie ten diament, bo jestem tak ciekawy, ile to kosztuje, że trzeba to normalnie zrobić jak najszybciej. Proszę bardzo, niech to będzie jakieś sto dolarków, uwaga, trzy, dwa, jeden, cyk, i siedemdziesiąt pięć, okej, jest to naprawdę dużo, tak mi się wydaje. A poza tym mamy jeszcze złoto i całą resztę, a teraz zrobiła się noc, więc poczekamy sobie na dzień i zaraz popłyniemy dalej. Sprzedaliśmy już wszystko i mamy prawie trzysta dolarów, więc teraz wchodzimy sobie oczywiście do sklepu z bronią i sami zobaczcie, co my tutaj w środku mamy. Da się nawet kupić takie ogromne działko, ale na razie zostawię sobie pieniądze, żeby kupić sobie na przykład taki karabin i myślę, że to jest bardzo dobry wybór, tylko że mamy w nim mega mało amunicji. Czy to jest amunicja? Dobra, spróbuję sobie to kupić. I niestety nie mam pojęcia, jak mogę to użyć, ale wrzucimy to sobie na nasz statek i będziemy płynąć dalej. Przepłynęliśmy dosłownie kawałeczek dalej i Sajmon, wiesz co? Zauważyłem coś bardzo dziwnego. Czy ten koń jest...
Jednoroże!
No ale właśnie, ale czekaj, czy to jest ze złota w ogóle?
<laughs>
O co teraz tutaj chodzi?
Czekaj, czy on może uciekać, więc dawaj od dwóch stron, go od prawej do od lewej.
Spokojnie, jak ucieknie, zaraz zostanie, lepiej stój w miejscu, jesteś aresztowany przez nas oczywiście, policja nie wiadomo jaką, ale możemy go sobie podnieść, to jest luksusowy jednorożec? Tylko jedno życie, dobra, wskakuję na niego, jak mam na ciebie wejść? Dobra, wiesz co, po prostu spakujmy go może do środka, co ja mam z nim zrobić, jak go użyć?
Może, czy nie wiem, czegoś przesunął. O, jest tu!
O, mam go, dobra, zanosimy go sobie, jest strasznie ciężki, ale on się tak świeci, że dostaniemy za niego pewnie z pięćset dolarów, więc jak na razie to jest najlepsza rzecz, jaką udało nam się zdobyć. Przepłynęliśmy dosłownie kawałek, udało nam się znaleźć bardzo duży budynek, tylko co to teraz jest tutaj u nas?
Nie wiem, Jerry, do coś się goni!
Strzelaj do tego człowieku, dobra, dostał nabojem, drugim nabojem, strzela jeszcze raz, okej, ostatni nabój pokonany. Ej, czy to jest jakaś wielka stopa i czy on zniknął właśnie?
Czy on prawie łódkę chciał zniszczyć i faktycznie wyparował?
No właśnie, nie wiem, czemu on nas zaatakował, mega mi się to nie podoba, ale skoro już tu jesteśmy, to podejdźmy sobie do tego ogromnego budynku.
I zaczyna się robić naprawdę coraz ciekawiej. Wejście jest od tej strony i teraz powolutku wchodzimy do środka, oczywiście z karabinem. Mamy tutaj bardzo dużo rzeczy. Dobra, nara, zombiaczku, leżysz na ziemi. Jakieś walizeczki, bandaże i mega dużo innych rzeczy. Złoto na pewno wezmę, mega nam się przyda. I miałem nadzieję, że być może uda nam się znaleźć tutaj kolejny karabin albo coś takiego, ale niestety nic więcej nie widzę. Widzowie, cały czas płyniemy dalej i udało nam się znaleźć automat w tym mieście, bo całe miasto obrabowaliśmy oczywiście. Poza tym kolejna macka jest właśnie przed nami, a przejeżdżamy już dwadzieścia cztery tysiące metrów, więc idzie nam to całkiem szybko i całkiem nieźle. Poza tym jestem mega ciekawy, ile to jest warte, chociaż napisałem, że to jest śmieć podobno. To i tak sobie oczywiście to podnieśliśmy i mamy bardzo dużo naboi w karabinie. Ej, co to jest po lewej stronie? Teraz zatrzymaj się! Ej!
O, czekaj, Jerry przywalił w nas!
Dobra, coś nas zaatakowało prawie, ale spokojnie, cały czas płyniemy dalej. I bardzo mnie zaciekawiło to miejsce. Zombiaczku, narka, żegnamy się stąd, co ma tak dużo życia? Wszystkich trzeba sobie stąd rozwalić. Ej, ja mam wrażenie w ogóle, że im dalej płyniemy, tym oni są lepsi. I teraz jacyś piraci tu są.
O, co to jest?
Dobra, piraci nas normalnie atakują, wszystkich rozwalamy. Pirat numer jeden rozwalony. Pirat numer dwa również leży na ziemi. Zaraz sobie ich oczywiście pozbieramy, tylko wchodzimy na górę, bo musimy sobie teraz walczyć z nimi. Ta gra jest tak epicka, że to jest jakaś masakra. Nie wiem, czy to jest jakiś rozbity statek, ale skoro tu już jesteś, ej, kapitan chyba normalnie na mnie skoczył, apteczkę nawet mamy, apteczkę sobie wezmę i cały czas próbuję wyjść jak najwyżej. Gdzie są schody? Dobra, zostaw mnie, gościu, przecież ja mam naboje, ci rozwalę na pewno, wynoś się jeden drugi.
Pięknie, Jerry, pu, pu, pu.
Nawet mam znalezioną, ej, moneta jakaś ze złota chyba, idź ode mnie! Już prawie jesteśmy na samej górze i tylko mnie ciekawi, czy coś tutaj znajdziemy. Jest normalnie amunicja. Chciałem sobie zabrać całą, tylko że nie wszystkie są naszego karabinu. No i poza tym kilka oczywiście wartościowych rzeczy, które sobie pozbieramy, a to miejsce udało nam się przejąć w całości. Jesteśmy już w bezpiecznej strefie i sprzedajemy wszystkich piratów. Każdy jest warty piętnaście dolarów, a poza tym mamy coś takiego. To jest ta wielka mapa, która wcześniej nas zaatakowała. Jestem ciekawy, ile będzie za nią pieniędzy. czterdzieści pięć dolarów. Ej, w sumie to jest naprawdę całkiem dużo. Więc teraz sobie to zbieram. Mam już trzydzieści tysięcy metrów, idzie nam naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze. Po sprzedaniu wszystkiego mamy ponad dwieście dolarów, tylko wiesz co, Sajmon, zastanawia mnie jedna bardzo ważna rzecz. Mieliśmy wcześniej złotego kucyka i gdzie on w ogóle jest?
No właśnie nie wiem, on gdzieś wyparował.
Zniknął nam, kompletnie nam zniknął. Mieliśmy złotego kucyka, który pewnie był wart jakieś dwieście albo trzysta dolarów. Jak wiecie, to napiszcie w komentarzu i go kompletnie tutaj nie ma. Nie wiem, czy on uciekł nagle, odfrunął, czy co on zrobił. Trochę mnie to wkurzyło, ale no niestety nic z tym nie zrobimy, trzeba płynąć dalej. Sajmon, weź się może rusz, co to teraz nas atakuje tu u góry?
O, czekaj, muszę Jerry się uleczyć, co to jest za baba Jaga?
Właśnie, wynoś się ty, Baba Jago, i udało nam się na szczęście pokonać. Ale to było mega straszne, wyszedłem, udało mi się zobaczyć jakieś namioty tutaj. W dodatku atakują nas kolejne zombiaki, które są coraz silniejsze. I znowu coś do nas leci, dobra, weź do tego strzela jak najszybciej.
Jerry, może odjedźmy stąd lepiej niż strzelać.
Nie możemy stąd odjechać, bo tutaj mamy jakieś namioty militarne i jest tam dużo amunicji i broni.
Trafiłem, trafiłem tą babcię, patrz, tu jest!
No, a tu jest już oczywiście kolejna! Jak tak dalej pójdzie, to zaraz skończy nam się normalnie cała amunicja! Mam wrażenie, że im dalej płyniemy, to wszystko jest coraz trudniejsze, a te zombiaki mają powoli tyle życia, że to jest jakaś masakra! Więc serio, powoli kończą mi się naboje, Sajmon, strzelaj do tego! Przetrwaliśmy całą noc, zobaczcie Ile tego wszystkiego tutaj się pojawiło? Było bardzo trudno, więc mam nadzieję, że chociaż jakoś tam się zwróci. Okej, to wszystko puste i jest chociaż jakiś rewolwer na ziemi, który mogę sobie podnieść i mam do niego, czekajcie, aż sześć naboi. Mega super sprawa, naprawdę. Więc na razie go sobie schowamy. Są oczywiście jakieś bandaże i dużo innych rzeczy, ale nie wiem, czy to było warte tego wszystkiego, że tyle czasu spędziliśmy.
No patrz, Jerry, na to, co jest tu, to było warte, boom!
Wiesz co, tu są jeszcze dwa zombiaki, no kawałek srebra, naprawdę super. Ale wszystko sobie tutaj pozbieramy i musimy to jak najszybciej sprzedać, bo jestem ciekawy, ile taka jedna wiedźma jest warta. Podpłynęliśmy tylko na chwilę sprawdzić, ile udało nam się zdobyć za te wiedźmy i każda jedna jest warta pięćdziesiąt dolarów. Samo sprzedawaj, to pokaż teraz to.
Dobra, uwaga, Jerry!
Ile tu jest pieniędzy? Dobra, w sumie to nam się mega opłacało. Nie myślałem, że tyle kasy będzie w jednym miejscu. Jeszcze jedna, to jest chyba jakieś pięćset dolarów albo nawet więcej, więc kupimy sobie normalnie po trzysta naboi, milion węgla i myślę, że bardzo szybko dopłyniemy na te sto tysięcy pokonać Krakena. Chcieliśmy już płynąć do samego końca i znowu mamy coś nowego. Zobaczcie w ogóle, ile węgla udało nam się kupić. Poza tym do karabinu mamy... Jak on poleciał teraz? Co jest z tym zombiakiem?
Lepiej zacznij coś w środku, Jerry.
No właśnie widzę coś w środku, ale wiesz, że pokonanie go będzie naprawdę bardzo proste. Mamy tyle naboi, że nikt nic nam nie zrobi. Dawaj, możesz do niego strzelać. Ty dostaniesz też ode mnie. Dawajcie tutaj wszyscy po kolei, cyk. Nie myślałem, że tych zombiaków będzie tutaj aż tak dużo, ale strzelamy do każdego po kolei. I poza tym zaraz walczymy z bossem. Znaczy, to jest ta mapa, którą już kilka razy chyba pokonaliśmy, ale chętnie zniszczę ją jeszcze raz. Wynoś się stąd. Jeden strzał, drugi. Co tam, wielka stopa? Chyba zostałeś właśnie pokonany. Tylko wiecie co? Myślałem, że będziemy mogli gdzieś tutaj do góry wejść, a to jest niestety całe puste w środku, więc zabierzemy sobie tylko tą małpkę i w sumie to było bardzo łatwe do pokonania. Tak jak widzicie, pięćdziesiąt trzy tysiące metrów za nami i znaleźliśmy właśnie coś takiego. Gdzie nie dopłyniemy, to zawsze jest coś nowego, a to jest naprawdę ogromne. Wygląda po prostu jak jakaś wielka czaszka z rogami. Mamy dużo amunicji, więc stwierdziliśmy sobie to oczywiście sprawdzimy, bo został nam ostatni kawałek i zaraz będziemy u naszego oczywiście krakena, którego również dzisiaj pokonamy. Zrobimy dosłownie wszystko po prostu. Tylko jestem tak ciekawy, co to teraz będzie. Już widzę pierwsze potworki na start, czyli mamy zombiaczki i nawet piratów? Wszyscy nas wszystkich, no niech będzie, dobra, strzelamy do ciebie. Jeden, drugi, ty też oczywiście szybko dostaniesz. I co to teraz będzie? Jak te miejsca potężnie wyglądają? Dawaj, Samu, strzelaj do niego! Czy to jest naprawdę wszystko? Takie ogromne miejsce tylko i wyłącznie po to, żeby znaleźć... Ej, co my teraz tutaj mamy?
To jest taki Jerry zestaw słuchawkowy?
Wiesz co, to jest chyba jakieś V R, jak chcesz sobie załóż na głowę, ale błagam, czy możemy tam wskoczyć jakoś tutaj do góry? No czemu to jest zablokowane? Nie da się tam nawet wejść, więc jak kiedyś tutaj dopłyniecie, to po prostu nie wchodźcie w to miejsce, bo myślałem, że będzie jakiś mega duży obóz piratów albo coś takiego, ale to jest całe puste w środku. Ale tym razem mamy coś naprawdę dużego, ponieważ jest to ogromny zamek. W dodatku jest już osiemdziesiąt cztery tysiące metrów. Ta gra jest niesamowicie ciężka i po drodze było dużo problemów, ale skoro już jesteśmy tak daleko, no to musimy sprawdzić ten zamek, bo jest to największe miejsce, jakie dotychczas udało nam się znaleźć, dopłynąć do tego miejsca, no wiecie, o co chodzi. Więc już wchodzimy sobie do tej ogromnej bramy i widzę małpę, która biegnie prosto na mnie. Dobra, zombiaczki, wy sobie stąd lepiej odejdźcie, one mają coraz więcej życia, ale mam nadzieję, że go w ogóle pokonam. Sajmon, uważaj, bo biegnie cały czas.
Spokojnie, Jerry, mój rewolwer superancki!
Strzelaj do niego, przeładowuję karabin tylko. Jeden pokonany i biegamy do środka. Czy tutaj będą jacyś rycerze? Nie mam pojęcia, ale wchodzimy coraz bardziej Ogromne jest to miejsce. Wszędzie jedynie widzę zombiaki naokoło, ale trzeba wejść bardziej do środka. I mamy tutaj znak, że jest chyba jakiś ogromny wybuch, tylko najpierw się ich pozbędę. O co z tym chodzi? Jeśli wejdziemy do środka, to coś wybuchnie, tylko że ta brama jest niestety zamknięta i nie da się tutaj nic zrobić. Ej, coś znalazłem, to jest mina! Co jest teraz?
Dawaj ten podkładaj tu!
Wiesz co, prawie w nią wszedłem, nie wiem, czy chcemy w to wchodzić, ale dobra, możemy spróbować ją podłożyć na przykład w to miejsce. Sajmon, weź może spróbuj w nią wejść, co może wybuchnie.
Jerry, dobra, chociaż i tak nie mam dużo rzeczy, więc mogę.
No dobra, to sprawdzimy, co się stanie, bo niby będzie jakiś wielki wybuch.
O, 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 ej, zabrałem to!
No ale wejdź to! No idź, podejdź do tej bramy szybko, dobra, teraz to wybuchnie. O, dobra, i w sumie nic się nie stało.
Może Jerry drugą trzeba gdzieś, nie ma tu drugiej?
No właśnie, nigdzie drugiej nie widzę. Otwierajcie nam te drzwi! Niestety musieliśmy uciec z tamtego zamku, ale mamy dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy metrów, więc właśnie zbliżamy się do oceanu i do bossa ostatecznego. Sajmon, czy ty jesteś na to gotowy?
Trochę się bałem tylko rewolwer, ale damy radę.
Co jest teraz? Patrz, to uciekliśmy z mapy! Tak jest, sto tysięcy metrów właśnie wybiło na naszym liczniku. I co się teraz dzieje? Halo, Krakeni, gdzie jesteś? Chcemy cię oczywiście...
Eee, Jerry?
Co się takiego dzieje? Ej, jej, pogoda się mocno zmieniła i chyba właśnie gdzieś wpłynęliśmy. Tylko zrobiło się bardzo ciemno i pada deszcz z tego, co widzę. Dobra, mogę się stąd jakoś ruszyć? Halo, co się teraz dzieje? Mam karabin i zawaham się go użyć. Co to teraz, Sajmon?
O, o.
Ile naokoło macek nas zaczęło atakować? Tylko czekaj, nie strzelaj jeszcze do niego, bo będziemy mieli pokazane macki, w które musimy strzelać, ale się wkurzył teraz na nas! Dobra, strzelaj do tej, dawaj, hicik, lecisz, jeszcze raz, drugi, trzeci, czemu w ogóle...
Pięknie, pięknie z rewolwerka.
No, tylko mam nadzieję, że jakieś życie mu zmordujemy, ale mi hita teraz trafił! Widzowie, jest naprawdę bardzo ciężko, my nawet pięć procent życia jeszcze nie zmarnowaliśmy, a cały czas strzelamy, ej, wpadłem do wody! Wreszcie pięć procent życia, ej, nie, jak to dalej, dalej tak pójdzie, to ja nie wiem, czy nam starczy naboi na niego! Przecież to jest chore, co się tutaj dzieje!
Jak ja się ukryć przed tą matką jego?
Sajmon, nie wiem, ja też nie mam pojęcia, błagam cię, strzelaj tylko do niego, może musimy się jakoś w środku chować. Albo z tyłu za statkiem czy coś. dziesięć procent i dalej strzelamy dziewięćdziesiąt procent życia. Muszę użyć apteczkę, bo inaczej to ja zaraz zginę, jak tak dalej pójdzie. Bo przed tą macką się normalnie nie da uchronić. Widzowie, to jest tak ciężkie, że nie mam pojęcia, czy uda nam się go pokonać. To jest najtrudniejsza misja, na jakiej byłem. Sajmon, gdzie ty jesteś? Czemu ty zginąłeś?
Ile razy?
Nie, to jest za dużo, przecież co tu się dzieje, mam zero procent życia. Czy mogę cię wreszcie rozwalić dwadzieścia procent ten cały czas? O nie! Widzowie, płynęliśmy tam dosłownie ponad dwie godziny i miałem nadzieję, że uda nam się pokonać tego krakena, ale niestety okazał się zbyt potężny. Więc bardzo przepraszam was za to, że nie daliśmy rady. Jeśli chcecie, żebyśmy spróbowali to powtórzyć, to w tym momencie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Narka wszystkim!
Narka.